Tuż po wyjściu z kina postawiłem sobie za cel zrobienie najlepszej recenzji filmowej w moim życiu. Zwieńczenia tego długiego czasu oczekiwania na
5 koszmarnych nocy.
jednym mocnym materiałem w moim wydaniu. No ale w sumie zauważyłem, że połowa internetu wpadła na dokładnie ten sam pomysł, więc co, miałem się odsunąć w cień niczym Michael Afton po wyżyganiu metalowych prętów? Nie. Muszę zrobić coś. Jeszcze nie wiem co, ale w tym momencie Mikmiszon z przeszłości siedzi i klepie ten scenariusz na film, więc raczej jest to poważna sprawa i być może jeszcze wymyśli coś lepszego niż...
Five Nights at Freddy's. Is this where you wanna be? I just don't.
Na początku zacznijmy od tego, że ludzie mają mieszane uczucia co do tej produkcji. Praktycznie od samego początku odbiorcy podzielili się na dwa wrogie obozy. Ludzi i krytyków, którzy jadą po tym filmie jak William Afton po pijaku w drodze po kolejną ofiarę, oraz na wiernych fanów tego uniwersum, którzy po praktycznie 8 latach oczekiwania wreszcie otrzymali swój upragniony film i są nim zachwyceni. Osobiście uważam, że film jest po prostu zajebisty. I pomimo tego, że nie przebił moich oczekiwań, to bawiłem się na nim tak dobrze jak na żadnym innym filmie do tej pory. No ale to, że mi się podobał, to nie znaczy też, że to był absolutny majstersztyk, który <laughs> rozpierdoli każdego, kto go obejrzy. Nie. Gdyby nie to, że jestem fanem FNAF od samego początku i czuję się mega przywiązany do tego uniwersum, bo jakby nie patrzeć, to była naprawdę spora część mojego dzieciństwa. To obawiam się, że w najlepszym wypadku ten film byłby niestety bardzo średni. Jest sporo rzeczy, które ten film zrobił dobrze i jest też wiele rzeczy, które zepsuł, a mógł zrobić lepiej. No ale to nie moja rola, by po tym filmie jechać. Ja zamierzam wyciągnąć z niego wszystko to, co najlepsze i co zdobyło uznanie w moich oczach i wielu fanów na świecie. I wiecie, to nie tak, że ktoś mi grozi czy coś, ja naprawdę mógłbym się negatywnie wypowiedzieć, naprawdę, ja mógłbym, ja naprawdę bym mógł... Pomocy. Dlatego też podzieliłem ten film na rozdziały, żebyście się mogli w nim łatwiej odnaleźć, czy też skipnąć do bardziej ciekawych fragmentów. Tak więc już bez zbędnego przedłużania, zapraszam do oglądania. <laughs> Kurwa, ale zrymowałem. O, kur... Chyba nikogo nie zdziwi fakt, iż za tak ogromny sukces Pięciu Koszmarnych Nocy odpowiada cały hype i otoczka przed finalną premierą filmu. No bo przecież film miał powstać już wiele razy, nareszcie go otrzymamy, wzięło się za niego potężne studio, zatrudniono naprawdę dobrych aktorów i dostaliśmy kurwa pierwsze trailery, a na nich animatrony i Williama Aftona, przecież to jest najlepsze, co w życiu widziałem. Mniej więcej tak sobie wyobrażam procesy myślowe typowego fana FNAF. Łącznie ze mną. Nie ma co ukrywać, ludzie naprawdę nie mogli się doczekać tego filmu. Ja osobiście w drodze do kina postanowiłem przesłuchać ponownie najbardziej znane piosenki z FNAFa. Tak, by the way, to moja droga do kina to było zupełnie inne uniwersum. Serio. W sensie siedziałem sobie po prostu, puściłem tam nuty od The Living Tombstone i kurwa po prostu byłem w stanie zauważyć, kiedy do tramwaju wsiadał fan FNAF. Naprawdę, po prostu dało się to wyczuć. Bo wiecie, jeśli chodzi o dodatkowe przygotowania, to część ludzi po prostu chciała przeżyć ten film najlepiej jak się da. Wiecie, zrobić wszystko co w ich mocy, aby ten dzień na zawsze pozostał w ich pamięci. Wiecie, The Happiest Day, tego typu rzeczy.
Zamknij się. <laughs> Dlatego jedna część community FNAF postanowiła zrobić cosplaye, druga część postanowiła założyć jakiś merch z FNAFa w postaci na przykład, nie wiem, czapek na głowę, bo takie też widziałem, w ogóle myślałem, że to jest merch do kupienia w kinie, nieważne. Trzecia część postanowiła ubrać się normalnie, a mała garstka tych prawdziwych fanów postanowiła przyjść na film w prawdziwym kurwa dojebanym stroju. Wpadliśmy, by the way, na ten pomysł z Syriuszem i mówiąc szczerze, to było najlepsze, co można było wymyśleć. Byliśmy dosłowną <laughs> reprezentacją tego mema. I tak jak nigdy nie lubiłem strojów eleganckich, tak mając go na film FNAF, czułem się po prostu zajebiście. Drodzy widzowie, dokładnie tak wygląda prawdziwy OG fan FNAF. Wiecie, co macie robić, jak wyjdzie 5 koszmarnych nocy 2. Pan Afton byłby dumny. Wprowadzenie do filmu było czymś niezwykłym. Ten moment, gdy puszczają reklamy przed seansem i starasz się je dodać do lore FNAF. Ach, czysta poezja. Nie no, a tak na serio to wydaje mi się, że praktycznie wszystko, co miał osiągnąć ten film, to z mojej perspektywy to osiągnął. Była tam praktycznie każda rzecz, jakiej oczekiwałem. W tym momencie zaczynają się prawdziwe spoilery, więc jeśli jeszcze nie widziałeś filmu FNAF, to powiedz, kurwa, powiedz mi, co ty tu jeszcze robisz? Stary, idź do kina, weź. Wróć tutaj później, jak już obejrzysz. Tylko naprawdę, proszę cię, wróć. Wróć, ja potrzebuję subów, potrzebuję wyświetleń. Pomimo tego, iż reszta fabuły potoczyła się bardziej jak jedna z książek z trylogii Srebrnych Oczu, to wprowadzenie do filmu było naprawdę na wysokim poziomie. Wtedy rzeczywiście można było poczuć, że jest to adaptacja gry, a nie film fabularny na jej podstawie. Jeżeli to robi jakikolwiek sens. W mojej głowie robi. Bardzo chciałem zobaczyć nocnego stróża panicznie próbującego przeżyć w starciu z animatronami i go zobaczyłem. Bardzo chciałem poczuć strach i klaustrofobię podczas prezentowanej ucieczki przed nimi i poczułem. Szkoda, że jeżeli chodzi o prezentowane mechaniki z gier, to właśnie to OG zagrożenie zostało zepchnięte na dalszy plan. No, ale to bolało jedynie trochę. W końcu założę się, że każdy na pewno wolał zobaczyć Majka śpiącego na robocie. I teraz a propos tego, no mimo tego, że ten wątek trochę popsuł klasyczny tryb radzenia sobie z gangiem Fryderyka, to jest to całkiem ciekawe rozwinięcie postaci Michaela Schmida. Chociaż większość chyba liczyła na paniczne szukanie wrogów na kamerach i usunięcie zagrożenia w momencie wybicia godziny 6. <laughs> Ale to by dziwnie na filmie wyglądało, ja pierdolę. No wyobraźcie sobie, godzina 5:59, Freddy już gra swoją muzyczkę i nagle zagrożenie minęło. Wychodzi z pizzerii i wraca do domu. To by było tyle. W przypadku rozwijania fabuły to większość ludzi zrobiło dokładne i konkretne recenzje, ale mi się po prostu nie chce analizować każdej konkretnej sceny, więc powiem ogólnikowo. Było dobrze. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to do krótkiego czasu ekranowego. Ten film był po prostu dla mnie za krótki. Za krótki, żeby w miarę racjonalnie przejść od jednego wątku do drugiego. No bo zobaczcie, pierwszej nocy nie wiemy z perspektywy Majka, co się tutaj dzieje i śpimy. To jest w miarę normalne, racjonalne, fabularnie dobrze rozwiązane. Drugiej nocy odwiedza nas Vanessa i ostrzega nas przed tym, co tu się stało, przed animatronikami i tak dalej. Niekoniecznie przed tym, że siedzą w nich dusze dzieci, nie?
Trzeciej nocy bierzemy ze sobą Abby i nagle ona kurwa kumpluje się z animatronami, które jeszcze kilka godzin wcześniej zamordowały grupę ludzi. Trochę za szybko się to dla mnie wszystko działo, nie żeby coś. Żeby było chociaż pokazane, jak powoli nabiera do nich zaufania, czy coś w tym stylu. Albo że powoli rozpoznaje tych swoich wyimaginowanych przyjaciół slash duchów w tych animatronach. Taki mały szczegół, a według mnie bardzo dużo by zmienił. Na plus oczywiście. I wiecie, nie chodzi mi o to, że oczekiwałem 12-godzinnego filmu z wyjaśnieniem całej fabuły FNAF. Chociaż jak tak o tym myślę, to w sumie to nie jest głupi pomysł. Przechodząc do rzeczy, które moim zdaniem były najlepsze. Po pierwsze design. Design animatronów był rzeczą, której obawiałem się najbardziej, ale jak się finalnie okazało, martwiłem się zupełnie niepotrzebnie. Kiedy oglądałem ten film, to zaledwie parę razy uświadomiłem sobie, że to przecież są ludzie w kostiumach gangu Fryderyka, a nie faktyczne roboty. No może poza Foxym, który wyglądał po prostu obłędnie. Zakładam, że to właśnie z nim mieli na planie najwięcej problemów, bo wiecie, tak jak reszta to aktorzy, którzy musieli jedynie naśladować robotyczne ruchy, to w tym przypadku Lisiasty to prawdopodobnie był prawdziwy model, a nie kostium. Nie wiem, był po prostu zajebisty. Kolejną kwestią jest pizzeria. No, ta nareszcie wygląda jak pizzeria. Tak jak do tej pory były przedstawiane te wszystkie lokacje na kamerach i tak dalej, to chyba właśnie jedynie lokacja z jedynki wydawała mi się najbardziej realna. No, może poza tymi korytarzami do pokoju stróża, to fajna mechanika do gry, ale w prawdziwym życiu to by... Nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić. To by po prostu wyglądało dziwnie. Pizzeria była naprawdę ładna. Scena, korytarze, ozdoby, automaty do gier. I nareszcie biuro. Z biurem mam mały problem i nie wiem, co o nim myśleć. W sensie z jednej strony podoba mi się ten naturalny design, gdzie są jedne zwykłe drzwi i went po drugiej stronie. Ale z drugiej strony brakowało mi tych drzwi gilotynowych. Wiecie, te z jedynki. I w sumie z reszty gier. No ale w sumie skoro Mike się nie bronił, tylko spał, no to w zasadzie po co takie zabezpieczenia, nie? Jeżeli chodzi o śmierci w tym filmie, to została zastosowana bardzo, ale to bardzo sprytna technika, która niestety zabrała wielu widzom przysłowiowe krew i flaki. Mianowicie, kojarzycie to uczucie, gdy zaczynacie grać w jakikolwiek horror, albo oglądacie film tego typu i nie został pokazany jeszcze potwór, tylko powoli zostają ujawniane rzeczy dookoła, tak jak na przykład dźwięk, ślady krwi, podrapane przedmioty itd., itd., nie? W tym momencie nasza wyobraźnia zaczyna tak napierdalać, że nawet nie nadążamy za okropieństwem, jakie wymyśla nasz mózg. Sam potwór może nie być nawet tak straszny, ale to, co nasz umysł potrafi wygenerować, naprawdę sprawia, że można poczuć gówno w dupie. Dlatego naprawdę spore wrażenie zrobiły na mnie sceny, gdy animatrony mordowały ludzi. Zwłaszcza ta scena z tą laską. No, spodziewałbym się wszystkiego, ale nie tego, że Fryderyk Fazmiś upierdoli ją w pół jak jakąś bułę. No, dosłownie, <laughs> siedziałem z otwartą gębą w takim szoku, że mózg mi się wyłączy na następne 3 minuty. A tymczasem wszyscy na sali.
Was that the bite of 87?
Kolejnym elementem, który wywarł na mnie ogromne wrażenie, jest sound design. Ja nie miałem pojęcia, jak bardzo brakowało mi tego w fanowskich filmach o FNAF. Chodzi mi tutaj głównie o jakieś animacje z udziałem bohaterów tej serii. Bardzo dobrym przykładem tego jest na przykład wprowadzenie Aftona w kostiumie Spring Bonniego. Ja do tej pory nie zdawałem sobie sprawy, jakby to brzmiało w prawdziwym życiu. Jakby on po prostu chodził w tym stroju. Nie, zaraz wróć, właśnie nie w stroju, w cholernej, śmiertelnej pułapce, której metalowe części zostały upchane tak, żeby mógł się w nią zmieścić człowiek. Dosłownie, jak tylko usłyszałem jego kroki, to nawet przez sekundę nie pomyślałem, że to może być Afton. Bardzo mały szczegół na tle całego filmu, ale bardzo, bardzo mi się spodobał. No kurwa, był najlepszy. Oczywiście na sound designie się nie kończy, bo na uznanie zasługuje również muzyka. W moim przypadku jestem w stanie dokładnie wskazać, jakie utwory wywarły na mnie wrażenie, a które nie. Bo u mnie to działa na takiej zasadzie, że zazwyczaj jak słyszę naprawdę dobrą nutę, to aż czuję ciary. Dosłownie, odczuwam fizycznie dobre utwory. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale nie przeszkadza mi to, wręcz przeciwnie. Kurwa, praktycznie jak szósty zmysł. W momencie jak skończyło się wprowadzenie do filmu i pojawiło się intro z minigrami, kurwa, no chyba myślałem, że zmierzam do innego wymiaru, bo to było aż tak dobre. Poza tym było jeszcze parę innych momentów, gdy muzyka była tą wisienką na torcie całego seansu. W momencie uprowadzenia Abby ujęcia sprzed pizzerii, wprowadzeniu Aftona do finału filmu oraz w finalnych scenach, gdzie doszło do awarii sprężynowych zatrzasków. No i oczywiście na napisach końcowych. Moja dusza bardzo tego potrzebowała. Five Nights at Freddy's. Nie, ale wróć. Skoro już poruszyłem ten temat, to warto by było przejść do śmierci Williama Aftona. Chyba nie jestem jedyną osobą, która jest pełna podziwu dla genialnie zagranej roli Williama Aftona. Mówię poważnie, jestem pod wrażeniem, jak od pierwszego ukazania postaci Steve'a Raglana już można było dostrzec te przebitki psychopatycznej natury pana Aftona. Serio, przed premierą miałem obawy odnośnie roli Purple Guy'a, bo do tej pory kojarzyłem Matthew Lillarda z roli Kudłatego w ekranizacji kreskówki o Scoobym Doo. Gościu legitnie przeszedł z rozwiązywania zagadek do mordowania dzieci w sprężynowym kostiumie. No, jakby nie patrzeć, tyle doświadczenia ze światem kryminału w końcu się opłaciło, prawda? Dobra, mniejsza z tym. Przejdźmy do głównego wątku, a mianowicie do śmierci Williama. Ludzie serio mają problem z tą sceną. I będąc szczerym, ja też na początku oczekiwałem czegoś nieco innego. To nie zmienia faktu, iż scena w moich oczach była po prostu legendarna, a jedynym moim problemem było niezrozumienie zamysłu takiej wizualizacji. Mimo tego, że bardzo mi się to podobało, to dalej nie rozumiałem, dlaczego Scott razem z Blumhouse poszli w tym kierunku, a nie w tym, którzy stworzyli i pokochali fani. Jednakże, po dogłębnym przeanalizowaniu najbardziej rozmaitego źródła informacji odnośnie FNAF w sekcji komentarzy pod klipami z filmu, doszedłem do wniosku, iż ta scena ma bardzo dużo sensu. Więc teraz jak prawdziwy twórca internetowy podpierdolę czyjąś wizję i wam ją przedstawię. Znaczy się wyjaśnię wam, o co mniej więcej mogło chodzić twórcom tego filmu. Po pierwsze, film był z ograniczeniami wiekowymi, więc nie można było po prostu dać na ekranie hektolitrów krwi wylewających się na wszystkie strony z Aftona. Taki prosty, oczywisty powód. Trochę rozczarowujący, ale jednak, no, ograniczenia wiekowe robią swoje. Po drugie, dokładna analiza najmniejszych szczegółów. To właśnie to odpowiada za większość lore FNAF, jaką znamy.
Gdyby nie to, to moglibyśmy zrozumieć fabułę jedynki jako głupie roboty pakujące ciebie w kostium animatronika, bo widzą ciebie jako endoszkielet. No tak nie jest. Dlatego ludzie narzekający na brak krzyków po części mają rację, bo to by naprawdę dodało mocny element grozy i by było na plus, jeżeli chodzi o horror. Ale kurwa, ziomek dostał springlockami w płuca, jego żebra zostały zmiażdżone, prawdopodobnie już zaczyna się topić we własnej krwi. I ostatnim tchem, i to jeszcze z uśmiechem na twarzy, mówi swoją legendarną kwestię.
I always come back.
No kurwa, chyba najlepszy moment w całym filmie. No, może poza budową fortu, tego nic nie przebije. Szczerze, nigdy bym nie pomyślał, że aż tak potrzebowałem ujęcia z upadającym Bonnim i Freddym przenoszącym krzesło. Kisłem na sali ze śmiechu, najlepsza scena ever. Serio. Wracając, ludzie w komentarzach pod klipami wymyślili jeszcze inną ciekawą teorię. A mianowicie sam uważałem, że Afton umiera z uśmiechem na twarzy, po prostu dlatego, że jest jebnięty. No bo wiecie, gość jest psychopatą i mordercą, nic nowego. Ale teoria o tym, że uśmiecha się, by nie okazywać strachu przed swoimi ofiarami, naprawdę mocna. No i imaginę, że finalnie pozbywasz się gościa, który zabił cię i wepchnął w maskotkowy strój animatrona i kiedy ty myślisz, że to koniec, to ten uśmiecha się i mówi, że zawsze wraca. No to ty kurwa wiesz, że na podstawie tego powstanie jakaś franczyza z 18 grami i 45 książkami co najmniej. Tutaj finalnie kończy się mój skrypt na film. Ale mam jeszcze do omówienia parę nieścisłości związanych z tym filmem i zakładam, że ktoś za moment wymyśli jakieś teorie odnośnie tego, więc póki ich nie ma, to powiem wam, co mi najbardziej w tym filmie so far nie pasuje. Po pierwsze, dlaczego Cupcake odpalił sprężynowe zatrzaski, a nie pistolet albo paralizator? No kurwa, ziomek dostał z paralizatora sprężynowe zatrzaski, I sleep, I sleep. Dostał kuźwa kulkę od pistoletu w kostium, gdzie jak było pokazane wcześniej, jak Vanessa podłożyła miotłę pod ten inny kostium ze sprężynowymi zatrzaskami, to jebnęło wszystko na raz. No ale nie, oczywiście rozumiem, babeczka miała bardzo ważną rolę w tym filmie. Ona musiała odpalić kostium sprężynowy, żeby wiecie, tak uwiecznić, że to te dzieciaki się pozbywają tego Aftona. Teoretycznie rozumiem, ale trochę to tak... Trochę mi się to gryzie po prostu ze sobą. Kolejna kwestia. Dlaczego Vanessa jest córką Aftona? To był moment, w którym dostałem takiego mindfucka. Dosłownie, złapałem się za głowę i siedziałem znowu z rozwartą buzią, bo nie wiedziałem, co się dzieje. <laughs> To ja sądziłem, że w tym filmie pojawi się coś takiego, co mnie po prostu zmiecie z nóg i będę leżeć i zastanawiać się nad sensem całej kurwa fabuły FNAF. Ale takie coś! No przecież teraz każde teorie, jakie ja słyszałem, to nagle jebnęły, bo Vanessa jest córką Aftona. Nie wiem, liczę na to, że ktoś to wytłumaczy. Sam mam jedną teorię i w sumie wam ją opowiem, bo czemu by nie. Kojarzycie pewnie Charlie z trylogii Srebrnych Oczu. No to wydaje mi się, że Vanessa jest kimś pokroju Charlie. Że to nie jest faktyczna, fizyczna osoba, tylko to jest po prostu robot, który przez ten jakiś Illusion Disc, chyba tak się nazywało, symuluje, że to jest prawdziwa osoba. No bo z drugiej strony, jakby nie patrzeć, no dostała taką maczetę w brzuch i przeżyła.
To moja teoria, jak będzie prawdziwa, to... No to zobaczymy. Ostatnia rzecz. Dlaczego animatrony potraktowały ulgowo Majka? Nie wiem, w sensie gościu legitnie spał na robocie, oni mogli wbiec i go zabić. Dlaczego go tak ulgowo potraktowały? Nie wiem, może dlatego, że był główną postacią i po prostu nie można go było zabić, bo nie, bo tak. <laughs> Trochę to po prostu głupio wyglądało. A i na koniec muszę się pochwalić, bo w moim poprzednim filmie, jak narzekałem na to, że wszędzie są spoilery z FNAF, w pewnym momencie zacząłem rozkminiać, czy Scott albo twórcy tego filmu będą coś się wzorować na podstawie tych kaset VHS. I się doczekałem. Dostałem dokładnie to, co chciałem. Tam była kaseta VHS i wszystko zaczęło się pierdolić. Kurwa, no moja pierwsza FNAF teoria, która została potwierdzona. No, tak więc tu się kończy moja recenzja FNAF. Legitnie, teraz jak patrzę, to napisałem ile? 10 stron scenariusza do tego filmu, gdzie do tej pory po prostu grałem i gadałem rzeczy. Stwierdziłem, że 25 minut jak gadam od rzeczy i nawet, wiecie, po prostu przeskakuję z tematu na temat i nie jestem w stanie wypowiedzieć się na temat jednej rzeczy do końca, to nie jest to, jak chcę zakończyć swoje doświadczenie z filmem FNAF. Dlatego postanowiłem zrobić coś takiego. Postarałem się nad tym filmem i mam nadzieję, że wam się to spodobało. Tak więc to by było na tyle. To była moja FNAF recenzja. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.